Wczoraj szedłem spać, był jeden. Ten. Rano przychodzę, są dwa. Mnożą się skurwysyny. Poczekam do jutra. Może będą trzy. Dzida. Ten ma soczewkę. Ten nie ma. Ten ma pomalowaną ramę i wypiaskowaną. A ten nie ma. Trochę się różnią. Silniki mają. Ten ma poliftowy. Ten ma przedliftowy, ale pomalowany ładnie na czarno. Będzie pan zadowolony. I takie to, to dwa lucyferki.